Kia naprawdę potrafi robić kluczyki. Zobaczcie, tutaj mamy kluczyk samochodu, który ma 6 lat, a on cały czas wygląda dobrze. A do tej Kii macie dwa takie kluczyki, bo mamy komplet kluczyków. Dlaczego otworzyłem maskę? No bo chciałem Wam pokazać stan techniczny tego samochodu. Samochód był regularnie serwisowany, a tutaj mamy książkę serwisową, którą sobie już otwieramy. No i pierwszy serwis to był serwis przed sprzedażą przy 10 km. Jak widzicie, było robione to w Bydgoszczy. Następnie pierwszy serwis był przy przebiegu 30 tysięcy kilometrów, dokładnie 31 236 km. Kolejny przebieg był przy 46 tysiącach kilometrów. Kolejny był przy 63, kolejny 78 tysięcy kilometrów. O, dokładnie teraz widać. Kolejny był przy 100, chyba 9 albo przy 100 tysiącach kilometrów. Kolejny był przy 154. Nie wiem, czy w tym momencie nie wpisali po drodze przy serwisu olejowego, dlatego żeby spełnić gwarancję tego samochodu, firma musiała wymieniać ten olej, więc być może jest to odnotowane w książce serwisowej elektrycznej Kii. No i silnik Państwu pokazałem. Przejdziemy sobie zaraz do wnętrza. Pozwolę sobie tam hop, położyć książkę gwarancyjną. No i teraz tak, zamknijmy sobie maskę. Maska została zamknięta, a ja pokazuję od razu, jak samochód wygląda z zewnątrz. I teraz tak, jeżeli chodzi o właścicieli, w tym momencie jest drugi właściciel od nowości. Pierwszy właściciel tym samochodem przyjechał ponad 5 lat, więc w tym momencie mamy właściciela, który trochę pojeździł, trochę się nacieszył, natomiast też kupił sobie auto elektryczne, ma diesla na trasy i uznał, że warto byłoby ten samochód po prostu sprzedać, żeby ktoś mógł się dalej nim cieszyć. Opony tutaj, które mamy założone, są to opony zimowe w bardzo dobrym stanie, a wnętrze mamy też w fajnym stanie. Zobaczcie, mamy elektryczne szyby, elektryczne lusterka. Tutaj jest takie delikatne przerysowanie tego elementu srebrnego. Natomiast sam środek, <coughs> asystenci jazdy. Tu mamy asystenta pasa ruchu i działa dobrze. Ja właśnie go przetestowałem na dystansie ostatnich 5 km. Jeżeli chodzi o kierownicę, jest dobrze zachowana. Przyciski są w bardzo ładnym stanie. Ogólnie kierownica wygląda, jakby samochód ma przejechane z 30 tysięcy kilometrów, a zobaczcie, że auto ma przejechane 225 tysięcy i wygląda środek na bardzo przyzwoity. Jeżeli chodzi o fotel kierowcy, Oglądamy go sobie w ten sposób. Nie jest połamany, jest cały w dobrym stanie. Przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj tak, automatyczne światła, asystenta jazdy, multifunkcyjną kierownicę. Możemy sobie przez zestaw głośno mówiący rozmawiać. Mamy również tutaj tempomat. Jeżeli chodzi o samo wnętrze, mamy tutaj sześciobiegową skrzynię, która wygląda, lewarek biegów też praktycznie jak był nowy, albo kije są bardzo dobrze wykonane, albo nie wiem, o co chodzi z tymi samochodami, ale wygląda ten samochód, jak miałby z 30 tysięcy kilometrów. Mamy radio, mamy Bluetooth, mamy klimatyzację, mamy USB, AUXa możemy sobie podpiąć spokojnie. Tutaj mamy jeszcze miejsce na 12 i 12, czyli możemy sobie podłączyć ładowarkę albo jakiś sprzęt, który będzie nam na przykład służył jako ładowarka do laptopa. Mamy dwa cup holdery, kartę serwisową gwarancyjną Wam pokazywałem. Tutaj mamy ubezpieczenie samochodu, schowek, który też jest zadbany. Ma tutaj taką wykładzinkę. Jeżeli chodzi o fotel pasażera, bez zastrzeżeń. Przejdźmy sobie do tyłu. A tutaj jeszcze mam taki schoweczek, fajny akcencik na okularki. I tego mi często brakuje też w innych samochodach. Tutaj mamy miejsce na większą butelkę. A sam fotel, kanapa tak naprawdę wygląda w ten sposób. Tutaj jeszcze sobie przejdźmy, zobaczmy, jak wygląda środek. No to jest naprawdę zadbane. No tutaj nie ma co się przyczepić. Mamy izofiksy, więc spokojnie możemy sobie zapiąć fotelik dziecka. Mamy składaną tylną kanapę w całości. Jeżeli chodzi o bagażnik, jest on głęboki, jest ustawny. Bardzo ważne, mamy koła dojazdowe, cały zestaw, żeby sobie te koło wymienić. Mamy haczyki na zakupy po jednej i po drugiej stronie. Przechodząc do... A jeszcze Wam pokażę tył. I tutaj mam taki mankamencik. O, w tym miejscu. Praktycznie go nie widać. Jest takie wgniecenie spokojnie do wyciągnięcia przez osobę, która ten samochód sobie zakupi. Natomiast pytanie, czy ktoś będzie chciał to po prostu robić, czy będzie tego używał jako argumentu do lekkiej negocjacji ceny. Chciałem Wam jeszcze pokazać tutaj fotel z tej perspektywy. Progi też tego samochodu, żebyście byli pewni co do jego stanu. Zamykamy sobie i przechodzimy do tyłu.